Zegar wahadłowy w ogromnym holu wejściowym dawnej rodzinnej posiadłości wybił 5:00 po południu, wydając uroczyste echo, które oznaczało przejście światła dziennego w cienie już pojawiające się w rogach pomieszczenia. Powietrze było gęste, nasycone zapachem starego drewna, wielowiekowego kurzu i uporczywej wilgoci unoszącej się z głębi. Lukas, 9-letni chłopiec o oczach, które wydawały się dostrzegać więcej niż zwykle, stał tam, jego małe, kruche ciało niemal ginęło w ogromie tego miejsca. Ściskał do piersi figurkę galaktycznego rycerza, szepcząc cicho powtarzające się zdania, próbując uporządkować chaos zmysłowy, który go ogarniał. Tajemnicze skrzypienie desek podłogi, ciągłe kapanie zapomnianej rynny na zewnątrz, upiorny świst wiatru przez szczeliny wysokich okien. Jego ciotka Isadora, kobieta o wymuszonej elegancji i niecierpliwym spojrzeniu, ciągnęła go za rękę z siłą, która go niepokoiła, rozmawiając cicho z gospodynią posiadłości, panią Elara, imponującą postacią z 1900 ciasnym kokiem i surową twarzą. Ton Isadory, mieszanka ulgi i lekceważenia, był ostry. Oto Lukas. Jego sytuacja się zmieniła, a on jest... Cóż, jest wyjątkowy, rozumiesz? Żyje we własnym świecie, nie jest zbyt rozmowny. Pomyślałam, że będzie idealnym pomocnikiem w służbie. Nie będzie nikomu przeszkadzał na górze. I szczerze mówiąc, nikt nawet nie zauważy jego obecności. Pani Elara, spoglądając podejrzliwie na chłopca i dyskretnie krzywiąc się, skinęła powoli głową, chwyciła brudny fartuch i rzuciła go Lukasowi z wyraźną pogardą. No dalej, chłopcze, przestań się wygłupiać, praca czeka. Lukas poczuł, jakby ziemia zniknęła spod jego stóp. Ciemność piwnicy, którą już dostrzegał przez uchylone drzwi, zdawała się go pochłaniać, ale ból wywołany słowami ciotki i pogarda gospodyni raniły go głębiej, uderzając prosto w duszę. Pomocnik w piwnicy. Nikt go nie zauważy. Zostanie odrzucony. Jak to? Został oddany, porzucony jak przedmiot, aby żyć w ciemności i zapomnieniu, bez głosu, bez celu, poza byciem niewidzialnym? W wilgotnej i labiryntowej piwnicy starej posiadłości, która była teraz jego nowym domem i cichym więzieniem, Lukas skulił się w ciemnym kącie, między zakurzonymi pudłami i pajęczynami, które wyglądały jak zasłony zapomnienia. Lalka galaktycznego jeźdźca, jego jedyne i wierne pocieszenie, była przyciśnięta do piersi, wchłaniając jego ciche łzy. Czuł chłód kamienia na plecach, przenikliwą wilgoć, która mroziła mu kości, oraz głęboką i przytłaczającą samotność, która go otaczała, ciążyła na jego małej duszy. Chociaż nie mówił ani nie komunikował się w sposób zrozumiały dla innych, jego umysł był niekontrolowanym wiriem myśli, emocji i przytłaczającego niepokoju, który nie znajdował ujścia ani ulgi. Powiedziała, że jestem wyjątkowy.
Że żyję we własnym świecie, jakby to była wada, nieodwracalna wada mojej osobowości i że nikt mnie nie zauważy, jakbym istniał tylko po to, by przeszkadzać, jakbym był obecnością, którą należy zignorować. Moja własna ciotka, która powinna mnie chronić, która powinna mnie kochać, oddała mnie obcym ludziom, porzuciła mnie tutaj. Moi rodzice odeszli, wyjechali w bardzo odległe i ciche miejsce, a ja zostałem sam, zupełnie sam w świecie, który mnie nie chce, który mnie nie rozumie, który mnie odrzuca. Nie rozumiem, dlaczego mnie nie chcą. Nie rozumiem ogłuszającego hałasu ludzi, oślepiających świateł, dotyku, który mnie przeraża i rani. Moje huśtanie się, powtarzanie fraz o galaktycznym rycerzu i konstelacjach, to sposób, w jaki się uspokajam, nie wybucham w chaosie, który mnie otacza. Znajduję odrobinę spokoju i porządku w moim nadmiernie pobudzonym umyśle. Ale dla nich, dla świata tam na górze to było dziwne, problem, wstyd, coś, co należy ukryć, zamknąć tutaj, z dala od oczu. Czuję, że jestem ciężarem, obciążeniem dla wszystkich, niewygodnym elementem, który trzeba schować do piwnicy, z dala od oczu, z dala od rozmów, z dala od życia. Widzę ich tam na górze, na posesji, przez szczeliny w 1900 podłodze z ich głośnym śmiechem i hałaśliwym życiem, pełnym przyjęć i gości. A ja tutaj w ciemności, z szczurami i niekończącym się kurzem. Pani Elara jest surowa, daje mi zadania, wskazuje palcem, co mam robić, ale nie patrzy mi w oczy. Nikt mnie naprawdę nie widzi, nikt mnie nie słyszy, nikt nie próbuje wejść do mojego świata. Chciałbym tylko być kochany takim, jakim jestem, z moją esencją, ze wszystkimi moimi dziwactwami, bez konieczności bycia normalnym, bez konieczności zmiany tego, kim jestem, bez konieczności udawania kogoś, kim nie jestem, bez konieczności bycia zapomnianym i ignorowanym. Cisza panująca w piwnicy była jedynym świadkiem głębokiego bólu i desperackiej tęsknoty Lukasa za akceptacją, za miłością, której nigdy nie zaznał. Po tragicznej i nagłej śmierci rodziców, w nieoczekiwanym wypadku Lukas trafił pod opiekę ciotki Izadory, kobiety, która żyła dla swojego wizerunku społecznego i prestiżu w wyższych sferach. Życie ciotki, które już było wypełnione zobowiązaniami towarzyskim i nieustanną pogoń za awansem i uznaniem, zamieniło się w poszukiwanie rozwiązań dla problemu, jakim autyzm Lukasa stanowił dla jej reputacji. Pierwsze światło pojawiło się wraz z poleceniem renomowanego terapeuty dr Waltera, który obiecał zdyscyplinować autystyczne dzieci za pomocą rygorystycznej metody negatywnego wzmocnienia i warunkowania behawioralnego. On musi nauczyć się, kto tu rządzi, pani Isadora.
Posłuszeństwo jest kluczem do postępów w takich przypadkach jak jego. Trzeba być stanowczym, okazywać autorytet, mówił dr Walter donośnym głosem, patrząc zimnym wzrokiem pozbawionym empatii, jakby postrzegał Lukasa jako zwykły eksperyment, którym należy sterować. Isadora, zdesperowana, aby pozbyć się ciężaru, jakim był Lukas, oraz presji społecznej, zgodziła się bez wahania. Lukas został poddany reżimowi kar za swoje stymulacje i opór wobec socjalizacji, co wprawiało go w przerażenie i ciągłą panikę. Rezultat? Jeszcze większy strach Lukasa, który jeszcze bardziej się zamknął, stając się cieniem samego siebie, tracąc swoją witalność i radość. Dr Walter, widząc brak postępów i brak współpracy Lukasa, stwierdził, że jest on przypadkiem beznadziejnym i zimno go odrzucił. Drugie zbawienie nadeszło wraz z obietnicą instytucji oferującej specjalistyczną opiekę i kontrolowane środowisko dla dzieci z autyzmem z dala od ciekawskich spojrzeń. Dyrektorka, pani Sofia, z serdecznym uśmiechem i profesjonalizmem, który ledwo maskował chłód, zapewniła Isadorę, że Lukas będzie miał idealne środowisko do rozwoju i stanie się funkcjonalny dla społeczeństwa. Isadora, uwiedziona ideą, że Lukas będzie pod dobrą opieką, z dala od jej wzroku i trosk, zapisała go do placówki, płacąc fortunę, która wyczerpała jej finanse, ale którą uważała za inwestycję w swój spokój. Jednak instytucja była przykrywką dla jeszcze bardziej okrutnej i nieludzkiej izolacji. Lukas był nieustannie karany za kołysanie się i wydawanie dźwięków, za nieprzestrzeganie surowych zasad i izolowany w zimnym pokoju na wiele godzin, bez odpowiednich bodźców, tylko po to, aby nie przeszkadzał w prawidłowym funkcjonowaniu placówki i normalnych pensjonariuszach. Obietnica rozwoju zamieniła się w samotną więzienie, gdzie Lukas z każdym dniem cofał się w rozwoju, tracąc swoją istotę i witalność, marniejąc. Największym rozczarowaniem była jednak rodzina Isadory, która nieustannie naciskała ją, aby pozbyła się Lukasa. Dziadek Lukasa, pan Artur, wpływowy biznesmen i człowiek małomówny, zasugerował, aby Lukas został oddany jako pomocnik do starej posiadłości rodziny, miejsca rzadko odwiedzanego, z obietnicą, że będzie przydatny i, co najważniejsze, nie zostanie zauważony, pozostając niewidzialnym dla społeczeństwa. Isadora, zmęczona ciężarem i szukająca rozwiązania, które uwolniłoby ją od wszelkiej presji i osądów społecznych, przyjęła propozycję z niemal namacalną ulgą. Przekazanie Lukasa jako pomocnika w piwnicy, przedstawione jako honorowe rozwiązanie i przysługa dla Isadory, było w rzeczywistości aktem porzucenia i odrzucenia, zepchnięciem Lukasa w ciemność i samotność, gdzie jego życie wydawało się skazane na zapomnienie i całkowitą niewidzialność. Stara posiadłość, z mrocznymi korytarzami i uporczywym zapachem stęchlizny i opuszczenia, była dla Lukasa sceną cichego, codziennego konfliktu. Isadora, jego ciotka, która go odrzuciła, odwiedzała go rzadko, tylko po to, aby upewnić się, że nie sprawia kłopotów i zachować pozory przed rodziną. Gospodyni, pani Elara, ze swoją sztywną postawą, nienagannym uniformem i bezosobowym spojrzeniem, uosabiała chłód i instytucjonalną obojętność tego miejsca. Powierzała Lukasowi najbardziej monotonne i izolujące zadania w piwnicy, takie jak układanie pudełek w niekończące się stosy, czyszczenie pajęczyn z najciemniejszych zakamarków i polerowanie zapomnianych przedmiotów, utwierdzając go w przekonaniu, że jest tylko niewidzialnym pomocnikiem, meblem, bez życia i głosu. Głównym źródłem udręki Lukasa, oprócz samotności i porzucenia, był nieustanny hałas starej posiadłości, przerażające skrzypienia, wiatr świszczący przez wybite okna, odległy dźwięk sztućców podczas kolacji na piętrze i, od czasu do czasu, głośny i chaotyczny hałas imprez, które rodzina Isadory organizowała w salach na piętrze. Dźwięki te wzmacniały się w jego umyśle, tworząc nieznośny chaos sensoryczny, który doprowadzał go do paniki i dezorganizacji. Nikt nie rozumiał jego stymów, powtarzających się i nieustannych ruchów, które były dla niego desperacką próbą uspokojenia się i samoregulacji w tym wrogim i groźnym otoczeniu. Punkt kulminacyjny konfliktu nastąpił podczas jednej z rzadkich wizyt pana Artura, dziadka, zimnego, wyrachowanego biznesmena, zainteresowanego wyłącznie zyskiem, który przyjechał obejrzeć posiadłość pod kątem ewentualnej sprzedaży za wiele milionów dolarów. Rozmawiał ożywioną rozmową z panią Elara w piwnicy, gdzie Lukas pracował. Pan Artur tonem głosu niedopuszczającym sprzeciwu powiedział gospodyni: wykorzystaj okazję i pozbądź się chłopca Elara. Jest uciążliwy. Nie możemy mieć żadnych problemów ani dziwactw podczas pokazywania posiadłości ważnym nabywcom. To tylko pomocnik w piwnicy, prawda? Nikt nie musi wiedzieć, że tu jest. Śmiech pani Elary, łagodniejszy, ale równie okrutny i współwinny, był ciosem prosto w serce Lukasa, uderzającym w jego godność. Słowa dziadka, którego rzadko widywał, ale które niosły ciężar autorytetu i rodzinnej pogardy, uderzyły go z pełną siłą. Był problemem. Zostanie ponownie odrzucony, wrzucony w jeszcze ciemniejsze, zimniejsze miejsce. W tym momencie pośród ciemności i upokorzenia piwnicy Lukas poczuł, jak ziemia drży. Nie tylko w przenośni z powodu jego bólu, ale dosłownie, z subtelnym drżeniem dochodzącym z fundamentów starej posiadłości.
Ostre, długie skrzypienie dochodzące z głębi, dźwięk, który dla jego autystycznego umysłu nie był tylko odgłosem starego budynku. Był to wzór anomalii, zapowiedź zbliżającego się katastrofalnego niebezpieczeństwa. Nowa, przerażająca prawda, niewidoczna dla innych, zaczęła się ujawniać i tylko Lukas w swojej dziwności i wyjątkowym umyśle był w stanie ją dostrzec i dzięki temu być może uratować wszystkich, nawet tych, którzy go pogardzali. Słowa pana Artura: nie możemy mieć żadnych problemów podczas pokazywania nieruchomości. On jest tylko pomocnikiem w piwnicy, prawda? Odbijały się echem w głębi piwnicy, uderzając Lukasa z siłą huraganu i rozrywając jego duszę na strzępy. Okrutność ponownego odrzucenia w połączeniu z lodowatą obojętnością gospodyni, pani Elary, sprawiła, że przeszywający ból i cicha wściekłość przeszyły jego małe ciało. Ale w tym właśnie momencie ostry skrzyp fundamentów posiadłości, który słyszał od tygodni, stał się intensywniejszy, wibrującym dźwiękiem, który dla jego autystycznego umysłu nie był tylko hałasem, ale językiem niebezpieczeństwa, ujawniającym wzór katastrofalnej i zbliżającej się anomalii. Lukas nie odezwał się ani słowem. Jego dłonie, które przed chwilą ściskały figurkę galaktycznego rycerza, teraz były nieruchome, a palce napięte. Jego oczy, które rzadko nawiązywały kontakt i wydawały się zagubione w pustce, utkwiły z przerażającą intensywnością w rosnącej szczelinie w jednej ze ścian piwnicy, otwartej ranie w konstrukcji rezydencji. Nie widział tylko pęknięcia w skale. Widział kompresję wewnętrznych struktur, nieubłaganą niestabilność gruntu pod rezydencją, nieuchronność całkowitego i nieuniknionego zawalenia się budynku. Jego umysł, który przetwarzał informacje w sposób nieliniowy i hiperkoncentrował się na najdrobniejszych szczegółach, zdiagnozował to, co trzy pokolenia rodziny i niezliczeni inżynierowie ignorowali przez lata. Rezydencja tonęła. Powoli, ale nieubłaganie, ulegała pod ciężarem własnej historii i ukrytej, głębokiej wady konstrukcyjnej, śmiertelnej choroby, której nikt nie wykrył, zapowiedzi tragedii. Amelia, kucharka w rezydencji, kobieta w średnim wieku o łagodnych oczach i zrogowaciałych dłoniach, która zawsze traktowała Lukasa z cichą życzliwością, oferując mu kawałek ciasta, gdy widziała go w piwnicy, zauważyła jego nieruchome, pełne desperacji spojrzenie. Była przyzwyczajona do dziwnej, ale fascynującej uwagi Lukasa dla szczegółów. Patrzył na nią z niepokojem i przerażeniem, jakiego nigdy wcześniej nie widziała. Amelia, dzięki swojej wyostrzonej intuicji i dobrym sercu, podążyła wzrokiem Lukasa, Do pęknięcia. Nie widziała tego, co on, czyli złożoności konstrukcji, ale poczuła delikatne drżenie pod stopami i wibracje w powietrzu, dreszcz. Nagle rozległ się huk dochodzący z góry, odgłos pękającego drewna i spadającego tynku. Filar podtrzymujący główną salę rezydencji, w której przyjmowano najważniejszych gości rodziny i zawierano milionowe interesy, zaskrzypiał i zatrzeszczał, po czym częściowo się zawalił. Głosy pana Artura i pani Elary, dochodzące z góry, wzrosły w panice, a po nich rozległy się krzyki gości. Groziła większa, niekontrolowana zawalina. Przerażona Amelia chwyciła Lukasa za ramię, gotowa do ucieczki. Lukas, co to było? Chodźmy, musimy stąd uciekać, to niebezpieczne. Ale Lukas nie ruszył się z miejsca. Mocno pociągnął Amelię za rękę i gorączkowo wskazał na pęknięcie w ścianie, a następnie na główny panel zasilania w rogu piwnicy i wydał serię ostrych, szybkich dźwięków, które dla większości były niezrozumiałym alarmem, ale Amelia odebrała je jako ważne i pilne ostrzeżenie. Jej umysł obliczył, zbliżające się zawalenie się budynku wpłynie na starą instalację elektryczną rezydencji, powodując ogólne zwarcie i nieuchronnie pożar, który strawi wszystko, życie i majątek. Zemsta Lukasa nie miała być słowami, ale desperackim działaniem, aktem czystego i bezwarunkowego heroizmu, aby ocalić rezydencję, która go ignorowała, i życie tych, którzy nim gardzili, udowadniając, że prawdziwa inteligencja nie musi być werbalizowana, aby być najpotężniejsza i najbardziej niezbędna. Po hukie dochodzącym z góry nastąpiła powszechna panika. Krzyki, odgłosy tłuczonego szkła, chaos ogarnął luksusowe salony dawnej posiadłości. W piwnicy Amelia, kucharka, poczuła drżenie, które Lukas wyczuł z takim wyprzedzeniem. Widziała przerażenie, ale także przekonanie w oczach chłopca. Ciągnął ją z zaskakującą siłą w kierunku głównej tablicy elektrycznej. Lukas, co zamierzasz zrobić? To bardzo niebezpieczne, zapytała, a jej głos drżał ze strachu i zaskoczenia. Lukas nie odpowiedział słowami. Wskazał gorączkowo na odsłonięte przewody elektryczne, które niebezpiecznie iskrzyły w półmroku, na pogłębiające się pęknięcia w betonie i z pośpiechem, który Amelia zrozumiała dzięki matczynej intuicji, na główny wyłącznik zasilania. Umysł Lukasa, przetwarzający informacje z zawrotną prędkością, przewidział zbliżającą się katastrofę. Zawalenie się filaru przecięłoby przewody, wywołując w ciągu kilku sekund niekontrolowany pożar, który strawiłby całą rezydencję i jej historię. Drżąc, ale napędzana przekonaniem i desperacją w oczach Lukasa, Amelia pociągnęła za główny wyłącznik z całej siły. W piwnicy rozległ się suchy, potężny trzask. Światła w rezydencji zamigotały gwałtownie i zgasły całkowicie, pogrążając budynek w nagłej i przerażającej ciemności.
Na górze panowała panika, ale ryzyko pożaru zostało cudownie zażegnane. Kilka sekund później rozległ się ostatni ogłuszający huk, który wstrząsnął ziemią. Filar głównej sali całkowicie się zawalił, burząc część sufitu i ściany oraz rozrzucając gruz po całym pomieszczeniu. Pył i gruz rozsypały się, ale nie towarzyszył im ogień, który mógłby spowodować katastrofę. Pierwszym zwycięstwem była względna cisza, która nastąpiła po zawaleniu się budynku, cisza ocalenia. Pan Artur, dziadek i pani Elara, gospodyni, zbiegli po schodach, z bladymi twarzami pokrytymi kurzem i potem z oczami szeroko otwartymi ze strachu i niedowierzania. Zobaczyli Amelię i Lukasa w piwnicy, cali i zdrowi. Pan Artur, zdezorientowany i oszołomiony, zapytał, kto zgasił światła, to absurd, kto to zrobił? Amelia, w szoku, ale stanowczym głosem, wskazała na Lukasa. To on. On wiedział. Widział pęknięcie, przewidział, że światła, że wybuchnie pożar. Uratował wszystkich. Potem nastąpił szok i zdumiewająca niewiara wszystkich obecnych. Inżynierowie i strażacy, którzy przybyli wkrótce potem wezwani w pośpiechu, potwierdzili to, co Lukas przewidział z przerażającą dokładnością. Usterka konstrukcyjna była stara i poważna, a odcięcie prądu faktycznie zapobiegło katastrofalnemu pożarowi, który strawiłby całą rezydencję i naraził na niebezpieczeństwo setki istnień ludzkich. Pan Artur spojrzał na Lukasa, pomocnika piwnicznego, którego chciał się pozbyć, a który uratował jego milionowy majątek. Pani Elara, która nim gardziła, nie była w stanie utrzymać wzroku na chłopcu. Największym zwycięstwem była jednak przemiana w postrzeganiu i sercach. Lukas, niewidzialny chłopiec, stał się cichym bohaterem tego dnia. Pan Artur, człowiek, który cenił tylko pieniądze i wizerunek, podszedł do Lukasa z pokorą, jakiej nigdy w życiu nie okazał nikomu. Uklęknął przed wnukiem pośród gruzów, a w jego oczach, wcześniej zimnych i wyrachowanych, pojawił się błysk prawdziwej wdzięczności i głębokiej skruchy. Nie powiedział dziękuję na głos, ale zapytał łamiącym się głosem: jak ty, skąd wiedziałeś o tym wszystkim, mój wnuku? Lukas, zamiast odpowiedzieć słowami, wyciągnął rękę i podał mu lalkę galaktycznego rycerza, jakby mówiąc: on pomaga mi widzieć, rozumieć, poruszać się w chaosie. Małe zwycięstwa Lukasa nie polegały tylko na ocaleniu rezydencji, polegały na ocaleniu siebie samego od niewidzialności, pokazaniu wszystkim, że prawdziwa inteligencja nie potrzebuje głosu, aby być najpotężniejsza, oraz że miłość i akceptacja są najsolidniejszym fundamentem każdego życia i każdego dziedzictwa. Incydent w rezydencji, spowodowany cichą i nieoczekiwaną genialnością Lukasa, był emocjonalnym trzęsieniem, ziemi, które wstrząsnęło nie tylko strukturami budynku, ale także życiem i wartościami wszystkich, którzy go lekceważyli i ignorowali. Dla pana Artura, patriarchy rodziny, nieuchronna utrata majątku i nieoczekiwane zbawienie przez autystycznego wnuka były szokującym i transformującym doświadczeniem. Został zmuszony do konfrontacji z powierzchownością swoich wartości, własną ślepotą i okrucieństwem swojego zaprzeczenia wobec Lukasa. Pomocnik z piwnicy, którego chciał się pozbyć i którego uważał za utrapienie, był jedyną osobą, która dostrzegała prawdę, widziała wzorce i wyczuwała niebezpieczeństwo, którego żaden inżynier ani ekspert nie wykrył przez dziesięciolecia. Poczucie winy i wyrzuty sumienia z powodu tego, jak potraktował Lukasa, pochłonęły go, otwierając szczelinę, wyrwę w jego niegdyś zatwardziałym i nieprzeniknionym sercu. Dla pani Elary, surowej i bezosobowej gospodyni, wstyd był publiczny i przytłaczający. Jej autorytet i pogarda dla Lukasa zostały obnażone jako czysta ignorancja i brak człowieczeństwa. Ona, która szczyciła się swoją skutecznością i zdolnością do sprawowania kontroli, była ślepa na zbliżające się niebezpieczeństwo, podczas gdy chłopiec, którego uważała za bezużytecznego i dziwnego, widział wszystko z krystaliczną jasnością. Dla Lukasa ten zwrot był odrodzeniem duszy. Nie szukał uznania ani zemsty. Jego działanie wynikało z wewnętrznej potrzeby uporządkowania chaosu, rozwiązania problemu, zapobieżenia zniszczeniu. Po raz pierwszy w 1900 życiu jego wewnętrzny świat wzorców i percepcji został uznany i zrozumiany jako siła, a nie słabość. Poczuł głęboką ulgę, że został dostrzeżony, doceniony nie za to, że mówił lub dostosowywał się do norm społecznych, ale za to, że był sobą w swojej istocie. Jego autyzm, wcześniej ciężar dla innych, okazał się źródłem jego geniuszu i niezwykłej zdolności do ratowania życia i mienia. Dla Amelii, kucharki, doświadczenie to wzmocniło jej przekonanie i wiarę w miłość. Wierzyła w Lukasa dzięki intuicji i uczuciu, a jej wiara została nagrodzona w wielkim stylu. Zemsta Amelii nie polegała na ujawnieniu błędów innych, ale na udowodnieniu, że miłość i akceptacja są najpotężniejszymi narzędziami pozwalającymi dostrzec ukryty potencjał, piękno w tym, co świat odrzuca oraz że godność tkwi tam, gdzie najmniej się jej spodziewamy, w czystych i cichych sercach. Prawda, której nikt nie chciał powiedzieć, była taka, że rezydencja nie tylko niszczała fizycznie, ale także moralnie, a zbawienie przyszło od najczystszej, najbardziej niedocenianej i niezrozumiałej duszy ze wszystkich. Życie w rezydencji po tym wydarzeniu nigdy nie było już takie samo, a przemiana, choć stopniowa, była głęboko pozytywna i systemowa. Lukas, autystyczny chłopiec, który został oddany jako pomocnik piwniczny, Nie był już niewidzialny. Pan Artur, przemieniony przez wdzięczność i wyrzuty sumienia, nie tylko zainwestował w całkowitą renowację rezydencji, zapewniając jej bezpieczeństwo, ale także stworzył solidną fundację imienia Lukasa poświęconą badaniom nad autyzmem, tworzeniu przestrzeni integracyjnych i wsparciu rodzin neurodiwersyjnych. Zaczął poświęcać się zrozumieniu swojego wnuka, nauce komunikowania się z nim, docenianiu jego wyjątkowego spojrzenia na świat jak prawdziwy dziadek. Amelia, kucharka, która wcześniej była drugoplanową postacią w rezydencji, stała się opiekunką Lukasa, jego matką zastępczą, bezpieczną przystanią. Pan Artur, w geście głębokiej wdzięczności i uznania, mianował ją zarządczynią rezydencji, powierzając jej nie tylko opiekę nad budynkiem, ale także dobrobyt i rozwój Lukasa. Nadal kochała Lukasa z taką samą czystością, prowadząc go przez rozwój i chroniąc przed niezrozumieniem świata. Lukas rozkwitł w nowym otoczeniu, otoczony szacunkiem, zrozumieniem i bezwarunkową miłością. Jego stymy i powtórzenia nie były już postrzegane jako problemy, ale jako część jego tożsamości, sposób wyrażania radości i komfortu. Nadal badał wzorce, rozmawiał ze światem na swój sposób, a jego geniusz w zakresie logiki i identyfikowania anomalii został skierowany na projekty architektoniczne i bezpieczeństwa, gdzie jego wyjątkowa i szczegółowa wizja była nieoceniona. Historia Lukasa to nie tylko opowieść o chłopcu, który uratował rezydencję, to opowieść o cichej sile geniuszu, niszczącej ślepocie uprzedzeń i transformującej mocy bezwarunkowej akceptacji. Opowiada o tym, jak dziecko odrzucone za dziwactwo stało się kluczem do ocalenia rodziny i dowodem, że prawdziwy potencjał tkwi w każdej formie umysłu, a największym bogactwem są więzi międzyludzkie, które powstają, gdy miłość przeważa nad osądem. Nie każdy głos potrzebuje słów, aby zostać usłyszanym. Czasami najczystsza geniusz tkwi w ciszy spojrzenia, które dostrzega niewidzialne wzorce, w sile gestu, który ratuje życie, w odwadze tych, którzy decydują, że ich własna istota jest najwyższym wyrazem wartości, ponieważ prawdziwa akceptacja nie ogranicza się do tego, co konwencjonalne, celebruje różnorodność form istnienia i komunikacji. Jeśli historia Lukasa, autystycznego chłopca, który uratował rezydencję, poruszyła twoje serce, jeśli poczułeś ból porzucenia i przytłaczającą siłę niezrozumiałej inteligencji, to ta wiadomość jest dla ciebie. Nie pozwól, aby ta potężna historia zatrzymała się tutaj, w twojej głowie. Dodaj swój komentarz i podziel się swoimi przemyśleniami. Co ta historia wzbudziła w tobie? Jaką lekcję wyciągnąłeś dla swojego życia? Podziel się tą historią z kimś, kto potrzebuje usłyszeć tę prawdę, tę wiadomość pełną nadziei i odwagi już dziś. A jeśli chcesz nadal czerpać inspiracje z historii, które zmieniają życie i przypominają nam o sile akceptacji i neurodiwersyfikacji, zapisz się do naszego kanału już teraz i włącz dzwonek. Dołącz do naszej społeczności, aby wzmocnić te głosy i budować świat, w którym wszystkie głosy, wypowiedziane lub milczące, będą słyszalne, doceniane i celebrowane. Twój głos, Twoje zaangażowanie, Twoja empatia mogą mieć znaczenie. Razem nadajmy głos ciszy.